Cześć, witajcie, z tej strony SakareL, witam was w krótkim audiologu. Otóż chcę wam przekazać kilka informacji. Pierwszą z nich jest to, że właśnie dziś zakupiłem mikrofon. No i powinien być już w następnym tygodniu, w poniedziałek. No tak mi się wydaje. I mam jeszcze plan na nową serię. Otóż ona pojawiłaby się dopiero za miesiąc, gdyż chcę zakupić FIFA 14 na komputer. No bo z chęcią nagrywałbym z PlayStation 4, ale niestety taka nagrywarka do PlayStation 4 kosztuje niemałe pieniądze. Tak więc no, pojawi się ona na PC-cie. I w związku z tym pojawią się na moim kanale liczne konkursy związane oczywiście z FIFA. Z FIFA na PC, <clears throat> sorry. Pojawią się liczne wagery, pink slipy, no wszystko się pojawi. Będą także pojawiały się na kanale otwieranie paczek, no wszystko co związane z FIFA będzie na moim kanale. No to wszystko, co ja chciałem wam dzisiaj przekazać. Dziękuję, no i do zobaczenia w następnych filmach. Na razie, cześć!